W kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj, jak widać, na warsztacie mamy takiego trochę trupka. Trochę <laughs> ma parę wstawek, jest cały uszpachlowany. Ogólnie autko kupione za niecałe 3000, chcemy go trochę zreanimować. Po prostu auto ma zarabiać, jako tako wyglądać, żeby ta szpachla nie odłaziła. Plan jest prosty, testujemy dzisiaj Raptora. To jest taka powłoka używana do terenówek, odporna na zarysowania, UV i tak dalej. Podobno robi bardzo fajną strukturę, jest z utwardzaczem. Do tego będziemy potrzebować taki pistolet do konserwacji podwozia, będziemy go używać. Ogólnie zobaczymy, jak nam się to wszystko sprawdzi. Plan jest prosty, zeszlifowaliśmy wszędzie, gdzie jest rdza, gdzie szpachla odłazi, nie szpachlujemy nic, nie zależy nam na równej powierzchni. Ważne jest dla nas to, żeby to po prostu nie odłaziło, w miarę to schludnie wyglądało, że będą fale Dunaju. Nikt się tym nie przejmuje, ani my, ani właściciel. Także co, zeszlifowaliśmy do gołej blachy tam, gdzie była ruda szmata. <laughs> Teraz na to położymy Hammerite'a. Normalnie na pędzelek, grubo Hammerite'em, poczekamy, aż to odeschnie i polecimy z powłoką Raptor na cały samochód. Także zapraszam Was do oglądania tego odcinka i pod koniec damy relację, jak ta powłoka nam wyszła i jak to optycznie wygląda. Także oglądajcie do końca.
Dobra, słuchajcie, powłokę Raptor mamy gotową. Tak to wygląda. Powiem wam, że całkiem przyzwoicie. Te zacieki to nie patrzcie na to, to po prostu jest kurz starcia wcześniejszej szpachli. Na myjce to zejdzie. Stwierdzam, że Raptor jest zajebistym środkiem, jeśli ktoś nie wymaga Bóg wie czego od samochodu. Ten samochód ma jeździć, wozić, zarabiać pieniądze, jakoś tam w miarę przyzwoicie wyglądać. Powiem wam, że fajnie przyczepny jest ten Raptor, nawet do plastików. Zderzaki też psiknęliśmy. Oczywiście, żebyście się nie łudzili, że tak jak widzieliście tam wcześniej na filmie, wszystko zostało zeszlifowane Boschem, nie było nic szpachlowane, że Raptor pokryje wszystkie nierówności, no bo nierówności po Boschu zostają normalne, aczkolwiek nawet fajnie sobie Raptor z tym poradził, wygładził te wszystkie krawędzie. Nam na tym aucie zależało, żeby po prostu nie było pękającej szpachli i rdzy na wierzchu i efekt osiągnęliśmy. Wiadomo, no z bliska, tak jak mówię, widać te przejścia po szlifowaniu Boschem, także to jest widać, ale nie zależało nam na tym, żeby to gubić. Zależało nam głównie, żeby jakoś ten w miarę samochód wyglądał, żeby się nie wstydzić tym jeździć. I myślę, że naprawdę powłoka godna poleceniu. Jeszcze zrobimy test, jak producent zaleca, że Raptor po utwardzeniu jest odporny na rysowanie. Jak widzicie, paznokciem sobie jeżdżę i na Raptorze nic nie widać. Jest naprawdę w porządku. Nie trzeba się dużo spuszczać przy nakładaniu. Lepi się do wszystkiego. Tak naprawdę przetarłem tą powierzchnię rozpuszczalnikiem. Nie matowiłem nic pod tego Raptora, po prostu zacząłem psikać, trzymać to fajnie. Był w bardzo, że tak powiem, chujowych warunkach nakładany ten Raptor, bo było plus 3 na dworze, w nocy było minus 1. Także Raptor miał dosyć ciężko się utwardzić, ale wyszło to fajnie. A jakieś, no nie wiem, wczoraj koło 20 godziny było to psikane. Dzisiaj mamy jakąś godzinę 16 i Raptor już jest wyschnięty, pomimo tak niedogodnych warunków. Mogę z czystym sercem polecić ten produkt, chociaż nie zapłacono mi za polecanie go. Aczkolwiek z efektu jak i wizualnego, jak i odporności na zarysowania jestem bardzo zadowolony. Polecam.